Totalnie genialne nowe produkty! Już się robi! Jestem cała niebieska! A, co się tu wyrabia? Aha! Szukałam cię!
Wow!
O, to jest nie do wytrzymania! Obiecałam Pipersom nowy produkt! Dzisiaj! Okej. Bez paniki, Pip. Idź sobie na koktajl i wracaj i próbuj dalej. <laughs> Nie ma sensu wariować. Ja chyba zwariuję! Sunny, pomóż mi!
Dzień dobry, Pip! Twój pełen inspiracji truskawkowy koktajl jest już gotowy!
Ty mi, dziewczyno, życie ratujesz. O, mój poranek to kompletna katastrofa.
Aha.
Dzisiaj miałam przedstawić nowy produkt, ale wszystko mi wybucha.
Aha. Aha, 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 aha.
Dziwnie się zachowujesz. Wszystko w porządku?
O, <laughs> cóż, skoro o to pytasz, jest coś, co musisz zobaczyć.
Hm? Ja mam brodę? Co? Co? Jak? Jak to się stało?
Odświeżaj, Glory!
O nie! Pipersi! Nie mogą mnie zobaczyć!
Odśwież, odśwież! Poproszę 3 truskawkowe. Ulubiony smak Pip, tak?
No jasne, zaraz wam podam.
I ciągle nic, a Pip mówiła, że to będzie dzisiaj. Próbuj dalej. Pip nigdy nie zawodzi.
Proszę bardzo, właśnie takie, jakie lubi Pip. Smacznego!
Ale dobry pychotka.
Widzisz, Sunny? Moje fanki czekają na nowy produkt, a ja nic nie mam i je zawiodę.
Aha, może gdybyś troszeczkę lepiej poznała swoje fanki, łatwiej ci będzie zrobić produkt. Nawet możecie stworzyć coś razem.
Sunny, ty jesteś genialna! Wkraczam do akcji pod przykrywką.
O, nie chodziło mi...
Dobrze, w co by się tu przebrać? Jak kreatywnie! Co za urządzenie!
Ech, moja nie działa. Patrzcie, moje usta wcale nie błyszczą.
Tak, ten brokat wygląda, jakby go nie było.
Brokat, usta. <gasps> To jest to! Dziewczyny, jesteście świetne! Pipersi, potrzebuję pomocy!
A! Pomocy? Nawet cię nie znamy. Chodźcie, kucyki, wynosimy się stąd.
Zaraz, to ja, czyli Pip!
Nie, to jest Pip, a ty masz brodę. Nie oszukuj.
Nowego coś dzisiaj zrób i uwierzysz w rytmie naszych żyw!
Ojej, to naprawdę jesteś ty, ale dlaczego masz tę brodę?
Och, to długa i zawiła historia. Ale co ważniejsze, wasz pomysł na brokat do ust jest czadowy! Chcecie, żebyśmy go stworzyły razem?
Nasza odpowiedź brzmi tak.
Gotowe?
Jasne!
Hej, Pipersi! Mój najnowszy produkt już gotowy! I jest to coś wyjątkowego, bo pomysł pochodzi od was, przyjaciele! A więc prezentujemy wam super brokat do ust!
Jestem Seashell i nazwałam ten kolor Słońce z Zatoki. Mua! Jestem Glory i mój brokat do ust to Pega Słodycz!
Hej, to ja, Peach Fizz, a ten brokat nazywa się jednorożcowy oddech.
<laughs> No wiecie, jeszcze dopracowujemy detale. Ale brokat do ust już wkrótce w sklepach. Narka! Jednorożcowy oddech, tak?
Bardzo przepraszam, Pip. Ja spanikowałam. Jeszcze nigdy nie byłam na live'ie.